Sobie zrobiłem za centymetr za mały otwór, także wstawimy Ci trumę.
A nie tu.
Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj chcę Wam zapodać bardzo ekscytujący odcinek. Przynajmniej dla mnie on będzie bardzo ekscytujący, ponieważ dzisiaj jest ten dzień, kiedy werbelki w naszej przyczepie będzie instalowany carver, który będzie gazowo ogrzewał naszą wodę użytkową. Mówię, że będziemy instalować, ponieważ nie będę robił tego sam. A mianowicie dzisiaj przyjeżdża do mnie Piotr, alias doktor Kamper, który całą tą instalacją będzie się zajmował. Ja będę tylko jego lewą ręką i będę mu troszeczkę pomagał. Także mega podjarka i rozpoczynamy całą akcję. <laughs> Zastanawiacie się pewnie, cóż tu faluje zielonego nad moją głową, bo tu widzicie, że jest przyczepa, tu jakaś zielona plandeka. A mianowicie taką konstrukcję postanowiłem zbudować, w razie czego gdyby miał padać deszcz. I moi drodzy, jest i on. Oto we własnej osobie Piotr alias doktor Kamper, który przyjechał uleczyć moją przyczepę. Mogę tak powiedzieć? Znaczy...
No zrobimy, żebyś mógł się wykąpać w końcu w ciepłej wodzie.
Uh, znaczy ja się kąpałem, wiesz, ale te wolty, które mi uciekały przy trumie elektrycznej, to był dramat. Od razu na samym początku powiem Wam, kim jest Piotr, kim jest doktor Kamper. Jest człowiekiem, który może zrobić w waszej przyczepie wszystko, jeśli chodzi o technikę. Jak sam powiedział, nie zajmuję się wykończeniówką. <laughs> Zrobię wam, bo to wykańcza, <laughs> dokładnie.
Bo to wykańcza.
Natomiast wszelkiego rodzaju urządzenia, czy elektryczne, czy gazowe, dzwońcie do Piotra. Gdzieś na pewno tutaj za chwilę pojawi się jakiś link do jego kanału na YouTubie, Facebooka, czy cokolwiek. Naprawdę czuję, że będzie dobrze. Jest i sprzęcik, który będzie zainstalowany. Cały czas tutaj z Piotrem rozmawiamy, co, gdzie, w którym miejscu powinno być. Póki co mamy wymyślone tyle, że tu się znajdzie cały ten bojler Carvera. Natomiast pozostaje nam jeszcze rozkminka, w którym miejscu powinny znaleźć się panele. Taki jeden panel, który jest włącznikiem do tego Carvera. I dodatkowo Piotr zrobił jeszcze taki termostacik, żeby nie korzystać z termostatu, który jest w bojlerze, żeby mógł z tego panelu sobie sterować poziomem wysokości temperaturę, poziomem temperatury wody. Żeby sterować, wysterowywać temperaturę wody. O, o to mi chodzi. Dokładnie. I to wszystko gdzieś trzeba wrzucić. Zobaczymy jeszcze gdzie. Normalnie termostat, którym sterowałoby się temperaturę wody, znajduje się tutaj to czerwone pokrętło tutaj w środku.
Tutaj. No i oczywiście jest ono tak niedostępne, że właściwie można ustawić tylko raz, więc o wiele lepiej jest mieć taką skrzyneczkę na zewnątrz. I tak to będzie wyglądało. Bojlerek jest już umiejscowiony.
Przymierzamy, dopasowujemy wszystko. Pięć razy pomierzymy, zanim coś wytniemy, bo już potem nie będzie poprawki.
Potem już nie ma, że boli.
Ta i Kuba mnie zabije, że ma tyle dziur w przyczepie.
<laughs> Kuba by nie, Kuba by nie zabił, bo przyczepa ma i tak jest tak połatana z różnych kawałków aluminium, że dodatkowa dziura pewnie nie byłaby problemem. Aczkolwiek tak, Piotr ma stuprocentową rację. Najpierw to wszystko przymierzyć, logistyka cała, którędy będą szły rurki i tak dalej, więc to się powoli tworzy. Mów, Piotrze, mów, to są ciekawe rzeczy.
Z nowości, z, no, z nowości takie, jakie ja stosuję, ee, ja staram się wymieniać instalacje miedziane czy stalowe już na nowy typ, na Faro.
Jakbyś mógł powiedzieć, czym jest e, Faro, tak żeby wszyscy wiedzieli.
Faro jest wężem elastycznym z tworzyw sztucznych. E, montowany jest w instalacjach gazowych L P G w samochodach, także spełnia wszystkie standardy, wymogi do montażu takich e, instalacji.
I super. Dla mnie to jest bardzo... Nie wiedziałem o czymś takim i to jest bardzo fajny wynalazek. I dodatkowo, aha, to, to jest złączka, czyli tym rozetniemy instalację istniejącą.
Tak. Tym się wepniemy pod instalację główną w przyczepie, pod całą magistralę. Przejściówka na Faro. Z Faro pojedziemy do bojlera.
Mhm. Brzmi prosto. Ja się cieszę, że to Piotrek robi. Tematy gazowe jakoś... To nie moja działka. <laughs>
Oryginalnie w tych bojlerach, jak były nowe, to były szablony, tak?
Tak, które mogłeś z zewnątrz sobie przyłożyć, które...
Oczywiście
No tak, no to jest, to jest logiczne.
a szablon zaginął dwadzieścia pięć lat temu, jak go produkowali. Krawędź dolną po prostu robisz wtedy na wylot sobie.
Mhm.
Dwa punkty w poziomie. I do nich na zewnątrz przykładasz szablon, tak, i wtedy masz już resztę punktów od...
To może jest jakiś pomysł na biznes. Sprzedawanie takich szablonów.
A nie tu. Żartowałem. Co?
Nie?
Ciepło się zrobiło?
Powiem ci... <laughs> Dobry żart, nie? Powiem ci nie, nie zrobiło mi się ciepło, bo słyszałem, że druga warstwa jeszcze nie poszła. Że aluminium, tak przeszedłem przez sklejkę styropian, mówię, jeszcze aluminium nie poszło, więc jakby...
I styropian.
No dobra, nie? Spoko tam. Kawałek silikonu się zapierdzieli na otwór, będzie dobrze, nie? To jest taki żart, który powtarzasz przy każdym montażu i każdego tak wkręcasz? Powiedz szczerze.
Nie, ciebie miałem ochotę po prostu wkręcić.
<laughs> No, ciebie się, no, tak. Wyglądasz na takiego, co lubi żarty, tak?
Kręcić się z tą kamerą, to chociaż wiesz.
Okej. <laughs> No.
Coś za coś.
No pewnie, że tak. <laughs> Nastąpił najbardziej newralgiczny punkt całej pracy, w mojej opinii przynajmniej, tak mi się wydaje. Wycięcie tego otworu. Teraz bojlerek. Myślę, że potem to już będzie z górki wszystko. Panie Piotrze, czy to jest ten moment?
Tak.
To jest ten moment. Szanowni Państwo, euforia. Tak.
Łóżko spadło.
Łóżko spadło. Nieważne, grunt, że będzie ciepła woda. Łóżka nie musi być. To jest. Tu się jeszcze trochę dociśnie, tutaj, tutaj. I cóż dalej? Yy, uszczelniacz, śrubeczki.
A, czyścimy, wklejamy. Do domu.
Nie do domu.
I do domu.
Nie do domu.
Resztę śruby.
Resztę sobie podłącz. <laughs> No dobra. Ja cały czas używam, wiecie, liczby mnogiej, natomiast to Piotr głównie robi. A ja jestem taki kamerzysta, operator, nie? Tu nakręcę, tu zapytam, właściwie nawet...
Nie no, dwie deseczki mi dociąłeś, to kuźwa, kawał, kawał roboty żeś wykonał.
No tak, dociąłem dwie deseczki, ale bardziej wychodzi na to, że ja Piotrowi pracę opóźniam, bo co chwilę zadaję <laughs> jakieś pytania, on musi na nie odpowiadać, wiecie, nie? Ale cóż, no. <laughs> Się zgodził, to ma, nie?
Jest chyba pierwszy w kraju, który ma faro w przyczepie.
Czuję się dumny, Piotrze, że wprowadziłeś mnie do tej wipowskiej ligi.
Kapitan będzie miał pierwszy ogrzewanie podłogi na gaz, a ty będziesz miał pierwszy faro.
Michale, jeśli to oglądasz, to nie wiem, myślisz, że możemy czuć się elitą dzięki Piotrowi? Myślę, że tak, co? No i cóż, jest godzina dwudziesta pierwsza, więc na dzień dzisiejszy damy sobie z Piotrem już spokój z całą dalszą pracą. Piotr zostaje tutaj w przyczepie i tu będzie się noclegował do dnia jutrzejszego. Na dzisiaj tyle, jutro od przedpołudnia, od rana, nie wiem, o jakiejś godzinie będziemy tutaj kontynuować. Rozpoczynamy nasz kolejny twórczy, kreatywny dzień. Startujemy od wizyty w Castorama, żeby wesprzeć materiałowo Piotra.
I już jestem z powrotem. Myślę, że to już mogę ściągnąć. Troszkę cybantów. Jakieś metalowe złączki do łączenia tych gumowych rur. I oczywiście samą gumową rurę. Wracam do Ciebie, Piotrek, i lecimy dalej z tematem. Halo, halo, dzień dobry. Czy jest tu jakiś doktor Kamper? Czy jest na sali lekarz? Dzień dobry, Piotrze, w nowym dniu.
Witam, witam.
Cóż tam ciekawego się dzieje?
A podłączam się gazowo.
Tak, od razu wiesz, przyjeżdżam, od razu kamera, lecimy z tematem, nie? <laughs> Już tu łączysz te rureczki.
A przymierzam sobie i będziemy jechać.
Cudnie.
Została do przykręcenia ostatnia śrubka, tak naprawdę. E, wpięliśmy się z przejściówką do Faro. E, troszkę zmieniliśmy plany. Wpięliśmy się bezpośrednio w podłączenie do pieca. Zostało nam tylko się wpiąć Faro, przymocować przewód do podłogi. Będzie tak leciał tutaj za tą podłużnicą. Troszeczkę damy mu luzu.
Rozumiem, że ten przewód, to, że on tutaj idzie pod tym piecykiem i tak dalej, nie stanowi...
Nie, on tu będzie szedł, także.
Yy, za, ale nie, nie, tutaj ten przewód, tutaj, że on idzie.
A on to oryginalnie sobie szedł tutaj.
Aha, tak po prostu wygięte, tak odstające, okej.
Tak, on to oryginalnie szedł. Nawet było jeszcze, wiesz, podłączenie tutaj, wiesz.
Rozumiem, bo to jest chyba co, tylko tutaj zaciąg powietrza chyba, tak?
Tak, to jest e, chłodna strefa, to jest zaciąg powietrza, także tutaj, wiesz, nic się nie dzieje.
Okej. No i super, czyli kończymy powoli zabawę na zewnątrz. Kwestia umiejscowienia sterownika, Piotr wpadł na bardzo fajny pomysł, ponieważ ten termostat no, jest taki technicznie, wizualnie, więc Piotr bardzo fajnie to wymyślił, że schowamy go w tapczanie przy bojlerze. Jak będę chciał sobie przestawiać temperaturę wody, to po prostu tam będę musiał sobie otworzyć. A tą kosteczkę
Będzie tylko psztryk i ciepła woda.
zamontujemy sobie tutaj. Najważniejsze, żeby włącznik był ogólnie dostępny, ale też co ważne, specjalnie wisi tu u góry, żeby co? Żeby dzieci tam nie machały rękami.
No i tak by się.
Ty jesteś starszy, ale Jaśmina na przykład, żeby tam przypadkiem nie przełączała, włączała i tak dalej.
I tak oto, moi mili, moi kochani, dobiega przygoda y, montażu tego bojlera.
Finito.
Jest uśmiech na twarzy.
W końcu nareszcie skończyliśmy.
<laughs> Tak. Jest uśmiech na twarzy Piotra. Bojlerek już działa, za chwilę wstawię wam tutaj kilka shotów pokazujących właśnie, jak temperatura rośnie i tak dalej.
Chciałem Ci podziękować za spotkanie. W końcu wiesz, też Cię oglądałem od dłuższego czasu, była okazja się spo-, spotkać, tak. E, naprawdę Kuba fajny człowiek, wpadajcie na jego kanał. Chciałem podziękować za naprawdę miłe przywitanie, po prostu tak, bo jak przyjechałem, to słuchajcie, no skończyliśmy pracę, a tutaj wiesz, piwko bezalkoholowe, jedzenia, no, no dosłownie nie spodziewałem się takiego przyjęcia.
Zastaw się, a postaw, nie? <laughs> Piotr w ogóle jak do mnie przyjechał, niby się nigdy w życiu nie widzieliśmy, natomiast ciągle gdzieś rozmawiając ze sobą i też widując się na różnych kanałach i tak dalej, ja miałem wrażenie, że Piotra znam już trochę czasu. Jeszcze raz dziękuję Ci bardzo.
Dzięki serdeczne, mam nadzieję, że
Puszczam Cię teraz dalej. Piotr teraz leci do kapitana przyczepy, także Michał, oddaję Ci Piotra.